Cześć, tu znowu ja. Chciałabym Wam pokazać tylko... Oj, przepraszam Was. Moje Howrse, bo ja też gram... Czekajcie, muszę to ustawić. W Howrse. Ja sobie trochę to odsunę. To tak. Klikamy sobie na Howrse. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Tak, ja jestem Olka 19. To jest <laughs> przepraszam Was. Będę chyba trzymać. Tak, będę trzymać. <clears throat> Tak, moje karty. Codziennie się dostaje 3 karty. No dalej. Tak, wow, mam 2 wiadomości. No dalej. Aktywuj. Nie, nie chcę siodła westernowego. Nie, nie lubię tego. Super, złota podkowa. Sorry, ale patrzę przez ten ekranik tutaj. Yes! Ja pitole, zaczekajcie. Przepraszam was bardzo. G, nici, rymarz, kowadło, stetoskop, 15, prysznic, muśnięcie, filotes, woda, młodość, krew, meduzie, różka, podnoś. Zaczekajcie, a co mi brakuje? Nie. Ja chcę coś z tego. Nie, nie chcę hodowca. Chcę rymarza. Albo stajennego, albo... Chyba rymarza wezmę. Tak, wezmę sobie rymarza. To gdzie jest rymarz? Jak to nie ma? A nie jest. Promień Heliosan, serio. Gwoździe, zgrzebło. Zaciski. No ale no gdzie jest ten rymarz? O, tu jest. Okej. To nici i igły potwierdź. Tak. Mam mało hajsu. Bardzo mało. Sorki. Jakoś takoś. Wikpa wczoraj? Nie no, bez jaj. Czekaj. Mondeo 2-3. Czekaj. Oj, przepraszam, chodziło mi właśnie o zarezerwowane. Już wystawiam. Jest już wystawiony, możesz kupować. Super, to było wczoraj, okej. Dobra. Zobaczymy sobie, czy mam wystawionego tego źrebola. Tylko muszę uzbierać 8000. Tak jest! Jakieś czystej krwi. Tak, tylko muszę coś sprzedać, jakiegoś konia. Przejdźmy do koni, bo pewnie to Was najbardziej ciekawi. To są te moje małe, to ja może zrobię tak.
Tak, to jest Anastazja. Ona, no na razie to tak tylko. Ma 16 gwiazdek doskonałości. Nie no, słońce zaszło na serio, akurat teraz. Okej. Nie będę tak dokładnie pokazywać, nie będę nic pokazywać w genach. Po prostu tak. No, to jest Arek. O ile się nie mylę, tak, to jest Arek. Tutaj są same źrebaki. Zbieram Araby, Angliki i... O, Ekus mi lata. Dawaj, okej. Każdy Ekus się przyda. To jest chyba Andalus? Nie, Luzytan. Okej. Sorry, że tak trzęsę. To jest Fjord. Dark, okej. Spoko. No dalej. No dobra. Emily to jest chyba Hanower albo Draken. Tak, Draken. No dobra, nieważne. Ferrari. <laughs> Ale wymyśliłam imię normalnie, super. O, jak to Grey Rider? Highland? To ja go postarzałam? Nie, to chyba ona musiała wejść. Ola musiała wejść. No, bo ja jestem Emilia, ale gram na Oli koncie, bo mi ktoś skasował te konto. Więc ona też czasami sobie wchodzi na to konto. Harry. Dobra, nieważne. Sorry, że taka nuda, no. Ale co poradzić? Hortensja. To jest Ida chyba, tak, Ida. Kala. Carlo. Lasso. Jeszcze będzie jego brat Lorenzo. Ta, Lorenzo. I nie mówi się Lorenzo, bo to jest Natera, okej. No, kiedy mi się to skończy, to jest ten haflingerek mój. Mam 3. Ale dwa takie brudno kasztanowate, czy tam jak to się nazywa? Nie, nie wiem. Pas. <sighs> Shake i będzie jeszcze Tinka, jeszcze Shaker. I Tinka. Deszcz pada jakby co u mnie. Ziwa, kiedy mi się to skończy? Przepraszam was. Ok, już się skończyło. To ja żegnam was i do następnego odcinka. W następnym pokażę ogierki, później klaczki, później arabki, później angliki i tak dalej. To ja was żegnam. Cześć!